No witam widzowie, kolejny dzień, w którym E A nie dodało żadnych paczek, bo po co mieliby to zrobić? Ale kolejny dzień, w którym próbujemy trafić karty warte łącznie miliard coinsów. Dzisiaj to się jeszcze prawdopodobnie nie uda, jeszcze nie skończę. Ale mamy mocarny challenge od widza i już widzę, że mi się to nie podoba, bo miał najwięcej lajków, tylko dziesięć co prawda, wcześniej było więcej, ale najbardziej lajkowany to oczywiście biorę. A brzmi on następująco: Futties Premium plus czterysta, Berbatow plus sto, mm, ta. Papę plus pięćset, Parejo plus dwieście, karty od kogo to Tottenham chyba plus pięćset, ale są utrudnienia tym razem. Bercik minus milion, Frankowski minus pięć baniek i karty Copa America i Euro minus czterysta tysięcy. No i tu jest chyba Euro karta, nie? No jakkolwiek bym pod nią nie patrzył, to zapisz się w historii Euro. Więc mam nadzieję, że nie będzie ich dużo, a tu od razu Futties Premium. No, no i znowu on. Paczkę dosłownie później. No ale przynajmniej Snyder. Czyli Snyder, Futties Premium i Parejo. A czemu mam mówić kukułka za każdym razem, jak trafię Parejo? No ale jak Futties Premium plus czterysta, Euro minus czterysta, się wyrównało, chociaż za Parejo zarobię. Powiem wam widzowie jeszcze tak dzisiaj, nie? O Portugalia, czekaj, bo może akurat. Ajajaj, a to jest premium, nie? No, premium. Powiem wam tak, jak dzisiaj nie trafię tego Cristiano Ronaldo, Rolona, Chrisa Rolo, Rolowskiego i tak dalej, no to <laughs> ja go zrobię jutro, po prostu, bo ja już chcę go mieć. Czasem se zagram z ziomkiem Rivalsy i no chcieliśmy nim zagrać, a nie mogę go dostać. Może, może dzisiaj się uda, nie mówię, że nie. Ale jak nie, to robimy go jutro w S B C po prostu. A tutaj wiedzie Sokrates. Jest Parejo. Nie no, nie będę mówił kukułka za każdym razem, bez jaj. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis. To jest Copa karta. No, Copa America, no i minus czterysta. Polak Rodak, nie! To jest Bercik. <laughs> Może Ewcia Pajor. No nie, no i... No i już jestem na minus milion znowu. I jak coś każdego Futisa, to ja nie będę pokazywał, bo no wiecie, leci ich dużo, za dużo. Znaczy wiesz, no jeżeli by co chwilę leciał Futties Chris Rolo na przykład, to ja jestem na tak, ale... Ale nie takie i nie ten De Ketelaere znowu. A co to za design? A to ten herosowy. To nawet nie był herosowy, stary Liga Mistrzów. Znowu ten cross ja, i znowu Götze. Ja tylko ich widzę w tych paczkach już. Brazil, pominięte i Ronaldinho. Uuu, a Poco Loco. Jest ikona Goat. Dobra, fajnie. Nazario, proszę cię, przyjdź. Bo ja nie chcę mi się, ja nie chcę mi się, nie chcę mi się ciebie robić w S B C. Chcę cię trafić, no ale nie trafię. O, Beckham dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak jest.
Ale ja go razy pół. Jest w papę, w papę plus pięćset. Esunia. Tylko następnym razem, jak będziecie dawali jakieś challenge, przy okazji, najba- najbardziej łapkowany challenge jest w odcinku, więc jak masz jakiś, to... to napisz i daj łapkę ten, co ci się najbardziej podoba. Tylko o jakiś krótszy bym prosił, bo to co chwilę muszę na drugi monitor patrzeć, żeby, no, spamiętać. Rolfo i Parejo! O, a Rolfo to jest premium. No, no widzę, że premium. Z paczek nie daję, to znowu zaczynamy. Polowanie na piki, znaczy na Salaha, z pików. O, w papę. Ale dalej, no Mohamed, przyjdź. Tylko ciebie mi tu brakuje, żeby na Van Dijk'a polować. Trzeci skip, Barella, a ostatni może chociaż Chris Rolo. No nie, to nawet nie jest on. Ale wziąłem Futisy Premium, nie? <laughs> Ale teraz mam te paczki, te, te wiesz, te... No, te słabe, byleby tu Frankowskiego nie było. Trafiłem gościa z Tottenhamu i usunąłem go, squicksellowałem się, dopiero teraz kapnąłem. Jaka lipa. Kurde, z Chelsea ziut, no. Prawie jak Tottenham. Ja każdą paczkę teraz przeglądam dwa, trzy razy, nie? Czy nie ma Tottenhamu, czy Frankowskiego? Bo Tottenham łatwo pominąć, bo nie zgadniecie dlaczego. Ale Koulibaly'ego w wersji z podwójnym futisem nie pomi... A, no to tym razem jednak Tots. A za nim? A za nim kto? Ronaldo? Bompastor. O, Thierry Henry, dawno go nie trafiłem w sumie, chyba dwa odcinki. Jest ikona GOAT, bądź tym Nazariosem. Już myślałem, że z Beckhamem gratis. No ale tyle na tego Nazario niewymiennego czekam. Wymiennego nawet dostałem, a... A niewymiennego no nie chcę dać, nadal. Ale jest Daniel, witam, siemanko. No i kolejne odjęcie końców. I... Dobra, nie ma Polki, tylko Robercik. Po raz kolejny zabieramy pieniądze. No nie, no dajcie już spokój z tym zabieraniem, no. Cały czas mi zabierają teraz. Nie, powiem wam, dzisiejszy odcinek, jeżeli chodzi o trafy, to jest najgorszy. Dosłownie, no dobra, jeden Beckham, spoko. O, i Guehego muszę sobie odjąć. Ale to dzisiaj nawet nie bejtuję, stary, nawet nie ma co pokazać. No ja nie wiem, czy ja mam osiem minut z ponad godziny. Nie? Ale może teraz to się zmieni, dupa, no przecież tu nawet Tots nie wyskakuje. Przecież to już było widać, że w tej paczce nic nie będzie, nie? No, cały czas, to samo, stary, to samo. Nareszcie, nareszcie jakikolwiek design, żeby pokazać dla widza, że da się coś trafić. Duplikat Sawy albo duplikat Pelego. O, Oblak w ogóle, minus czterysta. Lubię, lubię to. I bez, no chociaż Parejo tu uratował, nie? Chociaż o. Francja, elo, loko, Poco Loco. Raz powiedziałem, że to nie jest Poco Loco. Znaczy nie, raz powiedziałem, że to będzie on i to nie był on. Wyjątkowo. No i Poco Loco jeszcze. Nic tu, nic kompletnie dzisiaj. Może teraz coś się zmieni. Tyle kart do trafienia. Szybki. Nie, we, nie, nawet jak ten Berbatow by coś dał, to ja go nie wezmę. Nie ma nawet takiej możliwości. Pik numer dwa.
No Bercika też nie wezmę niestety. Tutaj mam wybór, kogo wziąć? Tu, no też mam. A na sam koniec Ronaldo, Salah, Nkunku, po co, po co? Mateusz Gotówka nawet wypadł, nie? Powiem wam coś, widzowie, szczerze od serca, nie? Ja nagrywając ten film na początku byłem pełen optymizmu, pełen jakby nadziei, tak? Pełen energii, jest Futties za czterysta plus, no, nice. Ale w tym momencie, po tym jaki kałtu daje, jakie gówno, nawet nie chcę dać karty euro już, ani, ani tej Copa America, żebym se odjął. Jest Futties Premium, to może akurat teraz, jako pierwszy Dempsey, ile on miał? dziewięćdziesiąt siedem? dziewięćdziesiąt sześć? dziewięćdziesiąt siedem, no teraz może Karczały dziewięćdziesiąt dziewięć, no chociaż tyle. I Parejo, i Krepały z minus czterysta, teraz co dało za zestaw, daj mi to podliczyć. Ale wracając do, do momentu trafienia Karczały w sumie, troszkę mi się polepszyło, ale czułem się, jakby mi ktoś zabrał dwie godziny, osiemnaście godzin życia i już nigdy ich nie oddał, dosłownie. Ale skoro nastąpiła ta aktywacja, no to niech keep going, tak? Za ciosem, od razu kolejna dziewięć dziewięć, nieważne jaka. No co powiem, no przysrałem się konkretnie, że nawet nie daję tych kart, co zabierają budżet i zaczęło je dawać, tak? Klasik. Kondogbia. Jego dzisiaj jeszcze nie było. O, Icon Goat, a ja patrzyłem w telefon, bo chciałem wyniki meczy sprawdzić, jakie dzisiaj są. Czyli co? Nazario jest pięknie? Czy ktokolwiek inny jest dość średnio? W sumie Ronaldinho też by tu oddał, bo lubię go. A jest... Palak. A proszę, drugi Henry. Ale no, żadnej karty z Tottenhamu dzisiaj nie trafiłem w ogóle. Co jest? No w sumie to nie powinienem się dziwić, ale... O, czekaj, czekaj, czekaj. Może w końcu. Chris Rolo albo Mohamed Salah. Tylko te dwie mnie interesują już. Naprawdę, nikt inny z Futtiesów. Zobaczmy. Ich jeszcze nie mam. Zakręć. Felix. Dawaj, dawaj. To pierwszy. Argentyna. Messi. Pomijam, bo wiem, że to on. Od razu. Nie no! Serio? Polak jeszcze Bercik. Nie no, dramat. I jeszcze gratis ten gość. I Poco Loco bekę ze mnie ciśnie. Dobrze, że Futtiesy Premium co chwilę to ratują, tylko one nawet nie wyskakują, nie? Bo po co? O, czekaj, czekaj, jest Futties Premium. Ja tutaj... No, patrzyłem na drugi ekran, bo sprawdzałem wyniki, ale to się nie liczy, proszę państwa. Chciałem sobie sprawdzić w telefonie wcześniej, ale mi się <laughs> nie chciały załadować. Nie wiem, może sobie internet wyłączyłem i się nawet nie kapnąłem. A tu Kante? O, Futties Kante! Ej, to ciekawy dosyć traf, dawno go nie było. I drogi jest nawet. Nieźle. Jest w papę, no. W końcu po tym Kante coś. Kolejny w papę, no. Tylko on się trafia od ostatnich pięćdziesięciu pak. Rafinha z Parejo, też ciekawy zestaw, no. Jak tutaj nic nie ma, to robię od razu te piki idę, bo dorobiłem paczki, nie daję nic. Jak nie, to piki. Dawaj. O matko bosko, no No a jeszcze z Muniozem, nie? Jak jakby ktoś zapomniał, zabierającym pesos. No to jeszcze mamy pięć, proszę państwa. No dzisiaj dzień jest tragiczny do otwierania. Więc sobie możemy poskipować K R dziewięćdziesiąt dziewięć. No, pierwszy raz coś dzisiaj z tego pika dało, ale dalej nic. Przedostatni pik. Oj, dobra, są Moksymę. A ostatni? Ronaldo Salah. Nie. Wystarczy tego. Wystarczy, bo ja już nie mam sił na te trafy. Dzięki za oglądanie, widzowie, pamiętajcie o challenge'u. W komentarzu łapkujcie te, co się najbardziej podobają i... No i oby jutro było lepiej. Pozdro dla was.